prezydenta Rzeczypospolitej. No i trzeba było mieć pewne atuty w Brukseli, żeby, no, żeby tą sprawę przynajmniej na te dwa miesiące załatwić.
Prezydent pomógł w zyskaniu tych atutów?
No z całą pewnością pomógł, bo przecież w końcu, kiedy wyszedł, to mówił, że sprawa będzie załatwiona, no, pod warunkiem, że pewne sprawy będą zrobione tutaj i później jeszcze się włączył premier. Na atuty miał, no podpis to wielki atut.
Panie prezesie, kiedy pan w czasie tej pielgrzymki na Jasnej Górze, szesnastej pielgrzymki Rodziny Radia Maryja, mówił o tym, że istnieje plan osłabienia narodu polskiego. Co pan miał na myśli?
No to, co jest planowane z jednej strony, jeżeli chodzi o reformę państwa, z drugiej strony, jeżeli chodzi o oświatę, jeżeli chodzi o prywatyzację. No, krótko mówiąc, to wszystko, co buduje, także jeszcze dodam politykę kulturalną, media publiczne, to wszystko, co buduje jakąś narodową spójność, z którą w Polsce jest naprawdę bardzo niedobrze i którą trzeba nie tyle budować, to odbudowywać, to wszystko, co myśmy podjęli po latach, no powiedzmy sobie, zupełnej bierności w tej sprawie, albo nawet działania przeciwko tej spójności, to wszystko zostało przez tą władzę odrzucone. No jeżeli na przykład w szkołach to wykształcenie ogólne, humanistyczne, czyli jakby wiążące ludzi z narodem, pozwalające funkcjonować w narodowej kulturze, ma być skracane. Ostatnie lata szkoły średniej mają być już kształceniem specjalistycznym, znaczy kierunkowym, może nie specjalistycznym, kierunkowym. Jeżeli na przykład do Polski mają być wpuszczane inne systemy oświatowe, skądinąd bez wzajemności, czyli na przykład Niemcy będą mogli w Polsce budować niemieckie szkoły, powoływać niemieckie szkoły, czy jakieś inne państwa też. Jeżeli w istocie rezygnuje się przy tym z nadzoru państwowego, no bo firmy audytowe mają dokonywać oceny szkół, no to poza aspektem bardzo charakterystycznym dla Platformy Obywatelskiej, żeby na wszystkim był interes. Znaczy to wiadomo, jak powstaną takie firmy, to powstanie grupa uprzywilejowanych pracowników oświaty, która będzie pracowała w tych firmach i zarabiała tam pięć czy dziesięć razy więcej niż przeciętny nauczyciel. I o to też z całą pewnością chodzi, no ale przede wszystkim to z całą pewnością nie będzie prowadziło do tego, co jest nam potrzebne. Nam jest potrzebne odbudowywanie poczucia polskości, poczucia godności narodowej, poczucia dumy z polskości. Nam jest potrzebne odbudowywanie jakiejś spójności, bo to są ogromne wartości odnoszące się także do życia indywidualnego. Jestem głęboko przekonany, że Polacy w mniejszym zamieszaniu, przy większym oddziaływaniu tych wartości byliby szczęśliwszymi ludźmi.
Aby takie wartości realizować skutecznie, można byłoby lepiej wykorzystać media. No w każdym razie zadbać o to, aby media, zwłaszcza publiczne, były w dobrej, a nie w gorszej kondycji.
No więc właśnie to jest jeden z elementów, tak samo osłabianie państwa, czy odbieranie państwu wszelkiego rodzaju wpływu na gospodarkę.
No, to jest element, o którym tu mówię i proszę pamiętać, że to jest też ograniczanie demokracji, bo demokracja, mechanizm demokratyczny oddziałuje na państwo i poprzez państwo. Tam, gdzie wszystko jest poza ten mechanizm, poza państwo przestawiane, tam ten mechanizm już nie oddziałuje i liczy się już tylko mechanizm ekonomiczny, gdzie wiadomo są bogaci, są biedni, gdzie jakby ta zasada równości obywateli nie działa i w związku z tym, tak zresztą jak nie będzie działała, jeżeli doprowadzimy do prywatyzacji służby zdrowia. No mówiąc najkrócej, to jest wszystko próba budowy takiego zatomizowanego i bardzo schierarchizowanego społeczeństwa, gdzie o wszystkim decyduje tylko jeden wymiar, wymiar ekonomiczny. I to jest zamysł, któremu my się zdecydowanie przeciwstawiamy, bo on jest dla Polski, Polaków w najwyższym stopniu szkodliwy.
Marszałek Komorowski twierdził, że zdecyduje się na przełamanie, na próbę przełamania weta prezydenckiego, jeśli idzie o ustawę medialną, wówczas, kiedy będzie miał gwarancję, że zyska odpowiednią większość, czytaj, zyska poparcie lewicy. Jeszcze we wtorek można było w Trybunie w takim wywiadzie przeczytać Grzegorza Napieralskiego, który mówił, projekt ustawy medialnej wyląduje tam, gdzie jest jego miejsce, w koszu na śmieci. No a wczoraj okazało się, że troszeczkę zaczyna się tutaj zmieniać. S L D rozmawia z Platformą Obywatelską. Platforma obiecuje, że wprowadzi dwa projekty ustaw już na tym najbliższym posiedzeniu Sejmu i tak dalej, i tak dalej. A marszałek Komorowski twierdzi, że nie wyklucza nawet tego, iż głosowanie nad wetem prezydenckim zostanie przeniesione na posiedzenie po wakacjach, pod warunkiem, że dwa kluby parlamentarne o to poproszą. Czy PiS o to poprosi?
PiS na pewno to nie będzie prosił. Ja bym chciał przypomnieć Państwu, co się wyprawiało w Polsce, kiedy pokazano rozmowę, zresztą całkowicie niewinną, między Adamem Lipińskim a panią Begier. Jak to straszliwie i Platforma, i różne autorytety potępiały polityczny przetarg, gdzie jest coś za coś. Otóż no, w tym wypadku mamy taki przetarg nie w skali jednej pani, która chciała być wiceministrem, zresztą jej tego w tej rozmowie odmówiono, tylko w, w skali najważniejszych spraw państwa. Tutaj się po prostu najważniejszymi sprawami państwa płaci za własne interesy. No to jest sytuacja naprawdę w najwyższym stopniu bulwersująca i skandaliczna. No ale cóż, dzisiaj Platforma Obywatelska przynajmniej jeszcze na razie no, nie podlega społecznej kontroli, bo media w bardzo niewielkim stopniu tą kontrolę sprawują, a opinia publiczna jeszcze na razie na bardzo liczne wiadomości o różnych niedobrych sprawach nie reaguje.
W latach dziewięćdziesiątych obowiązywał taki pakt medialny, który polegał na tym, że na przykład w pięcioosobowych ciałach zarządzających mediami dwa miejsca przypadały S L D, dwa P S L-owi i jedno Unii Wolności. No i tym ugrupowaniom, które są w tej chwili w jakiejś mierze jej spadkobiercami. Teraz zanosi się na to, że będzie znowuż pakt medialny, tyle że te proporcje zostaną odwrócone i to jedno miejsce pozostanie dla S L D.
No więc w oczywisty sposób na to się zanosi, ale tutaj wygląda na to, że ta cena może być jeszcze wyższa i to jest naprawdę rzecz bardzo, ale to bardzo niedobra. Skądinąd, jeżeli kierownictwo S L D się na to zdecyduje, to pewnie nie będzie miało z tego jakiejś Wspaniałych owoców w przyszłości, no ale to jest ich sprawa, ja naprawdę nie mam zamiaru tutaj być ich doradcą, ale szkoda społeczna jest ogromna i powtarzam, to jest taki już bardzo oczywisty przetarg polityczny, gdzie się targuje nie o stanowiska, tylko się targuje ustawy. No, przypomina mi się tutaj jeszcze jedna afera.
Aczkolwiek one potem owocują te wszystkie targi stanowiskami.
Stanowiskami, pieniędzmi.
Panie prezesie, rozumiem, że spotkanie z prezydentem w najbliższym czasie odbędzie się i wówczas na przykład zada pan mu pytanie, na czym polegał ten pakt zawarty między nim a Sarkozym i czy dziennik ma rację, mówiąc, że Sarkozy chce na powrót przekonać Irlandczyków do głosowania na tak, natomiast oczekuje, iż prezydent Polski weźmie na siebie niełatwy obowiązek przekonania do głosowania za traktatem przywódcy Czech Václava Klausa.
Ja z prezydentem nie rozmawiałem, natomiast jeżeli by rzeczywiście dziennik miał rację, to ja mam takie wrażenie, że niemała część tego projektu powstała w Warszawie. No ale gdybym z prezydentem rozmawiał, na pewno będę rozmawiał, to nie wiem, czy on mnie nie poprosi o dyskrecję. Ale jeżeli mnie nie poprosi o dyskrecję, to oczywiście,
To my zapraszamy do nas i wówczas mamy nadzieję, że o tym, co można, pan prezes przy okazji kolejnego spotkania opowie.
panie redaktorze, macie panowie pierwszeństwo.
Dziękujemy serdecznie za dziś. Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, był gościem państwa, naszym gościem.